Kuchnia, którą widać za moimi plecami, to jest kuchnia pokazowa MAKRO w naszej Akademii Efektywnej Przedsiębiorczości i ona służy szkoleniu szefów kuchni. W zeszłym roku, 2014, przeszkoliliśmy w tejże kuchni około 6000 osób. Szkolenia są różne, to są szkolenia z kuchni sezonowej, kuchni polskiej, włoskiej, szkolimy też z food costów. Ale stwierdziliśmy przewrotnie, że skoro zawód kucharza wywołuje takie emocje w naszym kraju, również dzięki programom kulinarnym, różnego rodzaju konkursom, to czemu mamy nie pokazać, zaprezentować reprezentacji naszej narodowej kulinarnej, laureatów konkursu Zgotuj sobie sukces najmłodszym, którzy pasjonują się gotowaniem.
Wrażenia są bardzo fajne, w ogóle to jest nowe doświadczenia, bardzo fajnie, że można spróbować czegoś nowego i no nie taka monotonia jednak domowa i tak. Bo w domu jednak się gotuje takie tradycyjne rzeczy, a tutaj można spróbować nowych, przyrządów też jakichś użyć też nowszych.
Potrawy, które dzisiaj wymyśliliśmy, żeby te dzieci razem z nami gotowały, są to potrawy takie z wyższej półki, można powiedzieć, bo wydawałoby się, że prosty krem z zielonego groszku to takie hop siup i zrobione, 4 składniki, mamy krem, a my dodaliśmy do tego takiego dodatku gourmet, który spowoduje, że ten krem będzie zupą taką robioną z syfonu, no, które dziecko robiło zupę z syfonu, która mama w domu robi zupę z syfonu. Więc to jest właśnie ten element taki, który ma ich zachęcić do poznawania.
Czasami zdarzają się takie trudne, jak na przykład nie płakać, kiedy kroi się cebulę, jak jest gorące coś, trzeba to trzymać.
No właśnie, a ty miałaś jakiś sposób na tą cebulę?
Trzeba było co chwilę przymykać oczy i pocierać łzy.
To zainteresowanie musimy przekuć w pasję, tak? Czyli musimy znaleźć u tego malutkiego człowieczka to coś, co nam podpowie, bo to my mamy kierować tym małym człowieczkiem, że to jest właśnie dobra dla niego droga, bo nic na siłę. Jeżeli nie lubi gotować, to nie zmuszajmy go do tego, bo to nic z tego nie będzie. Potem możemy skorzystać z doświadczenia profesjonalistów. W przypadku dzisiejszych naszych warsztatów jest to młodzieżowa reprezentacja Polski, która została wykuta właśnie w naszej kuźni tutaj. Mieliśmy konkurs kulinarny Zgotuj sobie sukces, dostaliśmy brylanciki, które zauważyliśmy w trakcie tego konkursu.
Czemu oni mają nie zainspirować młodych ludzi w wieku 10-15 lat do zawodu kucharza? Pewnie musielibyśmy się bardzo długo uczyć, żeby w najlepszy sposób przekazać tę wiedzę, ale na pewno udało im się dzisiaj przekazać pasję i podstawowe informacje o zawodzie kucharza i o tym, jakie kompetencje, bo tam na trybunie są też rodzice, powinno mieć dziecko, żeby myśleć w ogóle o szkole gastronomicznej, o zawodzie szefa kuchni.
Warto być na tych warsztatach, dlatego, bo one uczą gotowania.
A ty lubisz gotować?
Bardzo lubię gotować. Najczęściej to babeczki z mamą, serniki i jakieś ciasta tak w ogóle.
Wspólne gotowanie to też wzmacnianie tak zwanego poczucia sprawstwa u dziecka. Dziecko ma odwagę dzięki temu eksperymentowania, testowania siebie w różnych nowych sytuacjach, próbowania nowych rozwiązań. To, co się wydarzy w kuchni, może się przenieść też na kontekst różnych innych takich życiowych sytuacji, Może to wesprzeć dziecko w twórczym rozwiązywaniu problemów.
Dzieci są bardzo spostrzegawcze i szybko się uczą, natomiast dzieci też bardzo szybko tracą pasję. Tak? Jeżeli coś będzie nudne, jeżeli coś będzie mało atrakcyjne, no potrafią się zrazić, więc musimy unikać takich właśnie sytuacji i dawać im raczej rzeczy takie, które będą rozwijały tą pasję, a nie jakieś tam nudne tematy.